Witam Was serdecznie. Chciałbym, żebyśmy przeczytali wspólnie dwa fragmenty ze Słowa Bożego. Pierwszy będzie z pierwszego listu apostoła Jana, rozdział 4, od 7 do 21 wersetu. Pierwszy list Jana, rozdział 4, od 7 do 21 wersetu. Umiłowani, miłujmy się nawzajem, gdyż miłość jest z Boga i każdy, kto miłuje, z Boga się narodził i zna Boga. Kto nie miłuje, nie zna Boga, gdyż Bóg jest miłością. W tym objawiła się miłość Boga do nas, iż Syna swego jednorodzonego posłał Bóg na świat, abyśmy przezeń żyli. Na tym polega miłość, że nie myśmy umiłowali Boga, lecz że On nas umiłował i posłał Syna swego jako ubłaganie za grzechy nasze. Umiłowani, jeżeli Bóg nas tak umiłował, i myśmy powinni nawzajem się miłować. Boga nikt nigdy nie widział. Jeśli nawzajem się miłujemy, Bóg mieszka w nas i miłość Jego doszła w nas do doskonałości. Po tym poznajemy, że w Nim mieszkamy, a On w nas, że z Ducha swego nam udzielił. A my widzieliśmy i świadczymy, iż Ojciec posłał Syna jako Zbawiciela świata. Kto tedy wyzna, iż Jezus jest Synem Bożym, w tym mieszka Bóg, a On w Bogu. A myśmy poznali i uwierzyli w miłość, którą Bóg ma do nas. Bóg jest miłością, a kto mieszka w miłości, mieszka w Bogu, a Bóg w nim. W tym miłość do nas doszła do doskonałości, że możemy mieć niezachwianą ufność w dzień sądu, gdyż jaki On, tacy i my jesteśmy na tym świecie. W miłości nie ma bojaźni, wszak doskonała miłość usuwa bojaźń, gdyż bojaźń drży przed karą. Kto się więc boi, nie jest doskonały w miłości. Miłujmy się więc, gdyż On nas przedtem umiłował. Jeśli kto mówi, miłuję Boga, a nienawidzi brata swego, kłamcą jest. Albowiem kto nie miłuje brata swego, którego widzi, nie może miłować Boga, którego nie widzi. A to przykazanie mamy od Niego, aby ten, kto miłuje Boga, miłował i brata swego. I drugi fragment z Ewangelii Łukasza, rozdział 17, od 20 wersetu. Ewangelia Łukasza, rozdział 17, od 20 wersetu. Zapytany zaś przez faryzeuszów, kiedy przyjdzie Królestwo Boże, odpowiedział im i rzekł: Królestwo Boże nie przychodzi dostrzegalnie, ani nie będą mówić, oto tutaj jest albo tam, oto bowiem Królestwo Boże jest pośród was.
Łatwo jest kochać Boga. Bóg nas nie obgaduje, Bóg nie sprawia nam przykrości, Bóg brzydko nie pachnie, nie chce od nas pożyczyć pieniędzy, nie trzeba się o Niego w zasadzie troszczyć, nie trzeba odwiedzać Go w więzieniu, nie trzeba dawać Mu pieniędzy, czy radować się z Nim, kiedy trzeba, lub płakać wtedy, kiedy jest smutny. I w zasadzie Bóg tak niewiele od nas wymaga, można powiedzieć, że niewiele trzeba, żeby Go kochać. I Bóg ma jeszcze tą dodatkową zaletę, że jest niewidoczny. Nie jest z nami w pokoju w pracy, nie jest z nami w tłoku w tramwaju czy gdziekolwiek. I w zasadzie dla tych, którzy nie szukają zbytniego kontaktu z Bogiem, Bóg jest na tyle nienachalny, na tyle niezauważalny, że bardzo łatwo jest Go kochać. Natomiast zupełnie inaczej ma się sprawa z bliźnim, z bratem, z siostrą, ponieważ tutaj jest już dużo gorzej. Taki brat może obgadać lub siostra, taki brat może chcieć pożyczyć pieniądze, może nawet nie oddać tych pieniędzy pożyczonych. Trzeba się o niego troszczyć, może sprawiać przykrości, może robić wiele rzeczy, które nie są dla nas miłe ani dobre. I trzeba wykazać bardzo wiele trudu czasami i determinacji i zaangażowania, żeby kochać swojego brata albo siostrę. I w związku z tym rodzi się taka pokusa, że lepiej skoncentrować się na miłości do Boga. Lepiej Boga kochać, lepiej Boga szanować. I są tacy chrześcijanie, są tacy wierzący, którzy mówią, że Boga trzeba kochać, Boga trzeba szanować i trzeba po prostu doczekać do czasu, kiedy będziemy w Nowym Jeruzalem, kiedy będziemy w Królestwie Niebieskim i wtedy te wszystkie problemy od nas po prostu odejdą. I jest taka właśnie pokusa, żeby miłować Boga, a mniej koncentrować się na bliźnim, mniej koncentrować się na bracie, na siostrze. I Pan Bóg doskonale zdaje sobie sprawę z tego, że taka pokusa w nas jest. I dlatego we fragmencie, który przeczytaliśmy, Pan Bóg powiedział do nas, że niestety On nie da się na to nabrać. To nie jest tak, że możecie mówić do mnie, że mnie będziecie kochali, mnie będziecie szanowali, a nie będziecie kochali swojego brata lub siostrę, albo nie będziecie go szanowali. Ponieważ tak naprawdę, jeżeli chcecie udowodnić, że mnie kochacie, musicie kochać swojego bliźniego. I ten, kto myśli inaczej albo mówi inaczej, jest kłamcą, jak mówi Słowo Boże w tym fragmencie, którym przeczytaliśmy. A jak wiemy, co jest napisane również w Słowie Bożym, kłamcy nie dziedziczą Królestwa Niebieskiego. I dlatego warto się zastanowić przez chwilę, dlaczego Bóg tak to urządził, dlaczego Bóg zdecydował, że miłość do Niego może się objawić tylko w miłości do bliźniego. Dlaczego to jest tak ważne? Dlaczego nie możemy pójść na skróty w naszym codziennym życiu, ale musimy zastanowić się i zauważyć swojego brata albo siostrę.
I odpowiedź na to pytanie jest w tym drugim fragmencie, który przeczytaliśmy z Ewangelii Łukasza, ponieważ nam się może wydawać czasami, że Królestwo Niebieskie to jest takie miejsce, do którego kiedyś trafimy i wtedy zostaniemy odmienieni i wtedy tam już wszystko będzie pięknie i wspaniale. Ale niestety tak nie jest, dlatego że piłkarzem nie staje się człowiek tylko dlatego, że wyjdzie na stadion, ani muzykiem nie staje się ktoś tylko dlatego, że poszedł do filharmonii na przykład. Ponieważ żeby być w filharmonii, trzeba bardzo dużo ćwiczyć, trzeba poświęcić całe swoje życie do tego, żeby ładnie grać, trzeba zrezygnować z wielu rzeczy i jeżeli będzie się ciężko pracowało i Pan Bóg obdarzy talentem, to wtedy będzie można być w filharmonii jako pełnoprawny uczestnik tego wydarzenia. To samo jest ze sportowcami i trzeba bardzo ciężko pracować, żeby na stadionie być tym, na którego będą skierowane oczy. I tak samo jest w Królestwie Niebieskim. To nie jest tak, że w Królestwie Niebieskim trafią ludzie, którzy będą odmienieni, którzy mogą żyć swoim życiem tutaj, a tam Bóg, jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki, odmieni nas wszystkich i będziemy wspaniali. Tam trafią ludzie, którzy tutaj chcą bardzo ciężko pracować na to, żeby móc tam być. I tak jak muzyk musi ciężko pracować, żeby trafić do filharmonii, tak jak sportowiec musi ciężko pracować, żeby trafić na stadion, tak samo my musimy wiedzieć, że tutaj na tej ziemi to jest czas, w którym musimy bardzo wiele wykazać trudu, determinacji, żeby być w Królestwie Niebieskim, ponieważ tam w Królestwie Niebieskim będą ludzie doskonali, tacy, którzy potrafili pokonać swoje słabości, którzy potrafili przełamać się do brata albo do siostry. I te Królestwo Niebieskie, które przychodzi niedostrzegalnie, to jest właśnie wtedy, kiedy zmieniamy się na tyle, my jako ludzie, że możemy zobaczyć, że nagle znaleźliśmy się w innej rzeczywistości, że nagle jesteśmy w miejscu, w którym otaczają nas ludzie, którzy są nam mili, którzy są życzliwi, którzy są dla nas dobrzy. Nagle to jest takie miejsce, w którym my czujemy się lepsi i jesteśmy w stanie dać o wiele więcej, niż mogliśmy dać jeszcze nie tak dawno. I dlatego musimy zadać sobie pytanie, jak jest z moją miłością do brata, do siostry. I musimy zdawać sobie sprawę z tego, że jeżeli dożyjemy takich czasów i będziemy w takiej społeczności, w której jeżeli ktoś z nas zachoruje albo ktoś dostanie jakąś diagnozę, smutną diagnozę, na przykład o nowotworze, i jeżeli pierwszą jego myślą będzie to, że przyjdzie tutaj i podzieli się ze swoim bratem i z siostrą, poprosi o modlitwę tą smutną wiadomością i nie będzie bał się tego, że będzie oceniony, że wszyscy zaczną się zastanawiać, dlaczego zachorował, co go do tego doprowadziło, co musiał przeskrobać, że tak powiem, u Boga, i na ile grzeszyć, że tego spotkało, tylko wszyscy zastanowimy się nad tym, że trzeba się pomodlić, trzeba wesprzeć tego kogoś, to wtedy Królestwo Boże będzie pośród nas. Jeżeli mamy problemy w pracy, jeżeli mamy problemy z dorastającą młodzieżą, dziećmi i nie będziemy bali się przyjść, powiedzieć o tym komukolwiek tutaj i nie będziemy bali się tego, że ktoś powie, że zasłużyliśmy na to, że prawdopodobnie popełniliśmy wiele błędów i mamy za swoje, ale będą rozumieli nas i pomagali, to wtedy Królestwo Boże przybliży się i będzie pośród nas. I jest wiele takich przykładów, o których możemy powiedzieć, że Królestwo Boże może być pośród nas. Nie musimy wcale czekać na to, aż umrzemy i będziemy przeniesieni do nowej rzeczywistości, ale dzisiaj możemy tworzyć Królestwo Boże tutaj, na ziemi. Ponieważ Pan Jezus powiedział, że to zależy od nas, tak naprawdę zależy od nas. I jeżeli będziemy okazywali sobie wzajemną miłość, wzajemną cierpliwość, jeżeli będziemy pomagali sobie wzajemnie, jeżeli przebaczymy wszystkie stare winy, które są gdzieś od dawna między nami, jeżeli nie będziemy przechodzili obok siebie zupełnie obojętnie, jeżeli podamy sobie rękę, jeżeli zapytamy, co u nas słychać i jak się mamy, jeżeli będziemy sobie nawzajem pomagali, to Królestwo Boże będzie pośród nas. I dlatego ważne jest, żebyśmy o tym pamiętali, że jeżeli chcemy żyć w społeczności, o której marzymy, jeżeli chcemy żyć wśród braci, o których czytamy na kartach Słowa Bożego, na przykład w pierwszym kościele, tym apostolskim, to musimy wierzyć, że wszystko zależy od nas. I nie możemy pójść na skróty, mówiąc, że będę kochał tylko Boga, będę szanował tylko Boga, będę tylko do Niego się zwracał, ale musimy wiedzieć, że miłość do Boga prowadzi przez tego bliźniego. Być może tego bliźniego, który nie pachnie wcale tak, jakbym chciał. Może tego bliźniego, który nie zachowuje się tak, jakbym chciał. Może nie tego bliźniego, który ma takie same poglądy polityczne, może inaczej myśli, może potrzebuje dzisiaj pomocy, może kiedyś bardzo mocno mnie zranił, może mnie dotknął czymś innym, może mnie obgadał, może okłamał, może coś innego zrobił przeciwko mnie, może nie oddał mi pieniędzy, które pożyczył, albo w jakiś inny sposób mnie zranił, ale właśnie przez tego bliźniego prowadzi miłość do miłości Boga. I nie ma innej drogi, nie ma żadnego skrótu, nie ma innej możliwości. Jeżeli chcemy mówić, że kochamy Boga, jeżeli chcemy kochać Boga prawdziwie, to musimy wiedzieć o tym, że ten bliźni, który dla nas jest największym problemem, który dla nas jest największą trudnością, jest tą drogą do Boga, do miłości Boga. Bo nie jest łatwo, nie jest, przepraszam, trudno kochać kogoś, kto ma zbieżne poglądy polityczne, kto niczego od nas nie potrzebuje, kto jest zdrowy, kto jest bogaty, kto jest młody. Nie jest naprawdę trudno kogoś takiego kochać, ale pokochać kogoś, kto jest inny niż my i to inny w sposób, który nas dokucza, jest naprawdę wielkim wyzwaniem.
Dlatego zastanówmy się, proszę, nad tym, jak pojmujemy miłość do Boga. Zastanówmy się, czy naprawdę w swoim życiu nie zdecydowaliśmy się na taką drogę na skróty, że nie będziemy trudzili się w rozumieniu bliźniego, w przepraszeniu bliźniego, w zapomnieniu mu jakiejś winy, ale skoncentrowaliśmy się na tym, że tylko Boga będę kochał i Boga szanował, bo to jest błędna droga, takiej drogi nie ma. I jeżeli jesteśmy na tej drodze, to zawróćmy proszę, zawróćmy i cofnijmy się o kilka kroków, żeby zobaczyć tą osobę, tą siostrę albo tego brata, przez którego naprawdę nasza miłość może się objawić w Bogu. Tym właśnie chciałem się dzisiaj z wami podzielić.